Dzień dobry, nazywam się Justyna Łukawska, witamy w Fakcie Live. Dzisiaj naszym gościem jest Małgorzata Samborska, doradca podatkowy w firmie Grant Thornton. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Małgorzato, nadchodzi czas rozliczeń podatkowych. Po raz pierwszy od wdrożenia Polskiego Ładu i niskich podatków będziemy rozliczać się z fiskusem, a zdaje się, że nikt jak pani nie zna tak tego programu, tej reformy podatkowej od podszewki. Jakie pułapki czyhają na nas w tym roku w PIT-ach?
Nie nazywałabym tego może pułapkami, natomiast na pewno jest tak, że w tym roku na rozliczenie roczne trzeba sobie wygospodarować trochę więcej czasu, żeby nas nic nie zaskoczyło. Bo to jest taki wyjątkowy rok, kiedy, no zwłaszcza jeżeli jesteśmy etatowcami, czyli mamy umowę o pracę albo umowę zlecenia, kiedy tutaj możemy odczuć taki rozjazd pomiędzy wysokością zaliczek, które zostały pobrane przez naszego płatnika w ciągu roku, a podatkiem, który jest należny za cały rok. Co do zasady w latach wcześniejszych było tak, że na przykład mając tylko jedną umowę o pracę mogliśmy w zasadzie liczyć się z tym, że ten rozjazd nie będzie duży, że te zaliczki pobrane przez naszego pracodawcę to będzie ten podatek, który jest należny za cały rok. Co najwyżej możemy sobie z jakichś ulg skorzystać przy zeznaniu rocznym i ten zwrot otrzymać. A w tym roku wyjątkowo poprzez zmiany w całym systemie opodatkowania, które miały miejsce w ciągu roku, no niestety w wielu przypadkach ten scenariusz może się nie ziścić, to znaczy będziemy mieć ten rozjazd między zaliczkami a podatkiem należnym.
No właśnie, na plus czy na minus? Kto może oczekiwać zwrotu podatku? No najpierw te lepsze wiadomości.
No to jest taka trochę ruletka, aczkolwiek faktycznie więcej osób powinno mieć podatek do zwrotu. Dlaczego? No głównie dlatego, że od 1 lipca stawka podatku została obniżona z 17% na 12%. W związku z tym, jeżeli tylko w pierwszej połowie roku nasza zaliczka była pobierana według stawki 17% i tych obowiązujących zasad Polskiego Ładu, no to obniżenie tej stawki do 12% powinno spowodować, że my nadpłaciliśmy ten podatek w pierwszej połowie roku, czyli składając zeznanie roczne, dostaniemy jego zwrot. Ale to niekoniecznie jest ten przypadek we wszystkich przypadkach, dlatego że no mieliśmy jeszcze tak zwane rolowanie zaliczek, czyli wiele osób, zwłaszcza takie osoby z wynagrodzeniem do 12 800 brutto, w stosunku do nich została przyjęta zasada, że zaliczki były naliczane w tej pierwszej połowie roku według zasad obowiązujących w 2021 roku. Tak, czyli tam w ogóle nie mieliśmy ulgi dla klasy średniej, tam mieliśmy prawo odliczania składki zdrowotnej. W związku z tym no tamte osoby Teraz, w zależności od wynagrodzenia, albo dostaną zwrot, ale to nie powinien być jakiś szczególnie duży zwrot na koniec roku, albo na przykład osoby, które zarabiają około 12 tysięcy średnio miesięcznie, będą miały podatek do dopłaty.
A no właśnie, podatek do dopłaty, przynajmniej jak wynika z danych Ministerstwa Finansów, będą miały także osoby, na przykład dorabiające seniorzy, czyli osoby, które do swojego które dodatkowo do emerytury jeszcze dorabiały.
Tak, to również trzeba o tym mówić i przede wszystkim się przygotować. Z czego to wynika? No również z tego prawa płatnika, czy obowiązku płatnika do tego, żeby pobierać zaliczkę nie według zasad Polskiego Ładu, tylko według zasad z 2021 roku. No i w związku z tym, jeżeli mieliśmy dwa etaty, niekoniecznie to musiała być emerytura i etat, ale na przykład dwa etaty i zarówno jeden pracodawca, jak i drugi pracodawca pobierał według tych zasad z 2021 roku, no to faktycznie efekt na koniec roku może być taki, że mamy podatek do dopłaty. Stąd też w mojej ocenie bardzo ważne jest, żeby spróbować niejako ustalić, dowiedzieć się jak najszybciej to, jaka jest nasza sytuacja, czy my mamy podatek do dopłaty, czy mamy podatek do zwrotu, po to, żeby w terminie zapłaty podatku do 2 maja no być w stanie wywiązać się z tego obowiązku.
No to właśnie, Pani Małgorzato, to proste, jak możemy wyjaśnić, czy mamy podatek do dopłaty, czy też czeka nas zaliczka? Skąd się możemy tego dowiedzieć?
No chyba najprostszym sposobem jest skorzystanie z takiej usługi Twój e-PIT przygotowywanej przez Ministerstwo Finansów.
No dobrze, jeżeli okaże się, że mamy podatek do zwrotu, to warto pospieszyć się ze złożeniem e-PIT-u, czy można poczekać? Co by Pani tutaj radziła naszym widzom?
No, oczywiście, jeżeli mamy podatek do zwrotu, no to pewnie jak najszybciej dobrze byłoby skorzystać z tego uprawnienia, ponieważ wtedy, zwłaszcza korzystając z tego rozwiązania Twój e-PIT, mamy prawo do otrzymania tego zwrotu w terminie 45 dni. Więc jakby im szybciej dokonamy złożenia naszego PIT-u, tym szybciej ten zwrot dostaniemy. No chociaż pamiętajmy, że też nie warto się spieszyć, może warto jeszcze zweryfikować te rozliczenia, zastanowić się, czy przypadkiem nie przysługują nam jakieś ulgi, odliczenia, czy nie jest coś, z czego moglibyśmy skorzystać. Ale z drugiej strony, jeżeli my mamy podatek do dopłaty, to też dobrze jest niejako wejść do systemu jak najszybciej i sam fakt złożenia zeznania jeszcze dla nas nie oznacza, że my ten podatek musimy zapłacić. My go możemy zapłacić dopiero 2 maja, czyli czy do 2 maja, czyli do terminu złożenia zeznania w tym roku.
Pani Małgorzato, mówimy o ulgach. Jakie nowe odliczenia pojawiają się w PIT za 2022 rok?
No nie ma tak dużo takich ulg czy odliczeń, do których byśmy nie byli przyzwyczajeni. Oczywiście te najbardziej popularne, one zachowują moc. Mówię tutaj o uldze na dziecko. Na pewno w tym roku więcej osób skorzysta z tak zwanej ulgi termomodernizacyjnej, bo to jest ulga, która nam pozwala odliczać wszelkiego rodzaju wydatki związane z ocieplaniem mieszkań, wymianą okien, zakupem pompy ciepła i wszystkimi takimi wydatkami, które poprawiają ten bilans energetyczny naszego budynku. Czyli pewnie te ulgi będą w tym roku bardziej popularne, ale jeżeli mówimy o nowych ulgach, no to pojawiła nam się ulga na zabytki. Ona była mocno krytykowana przez fakt, że tak naprawdę to największe odliczenia umożliwiała osobom, które staną się właścicielami zabytków i dokonają jakby nabycia tych zabytków, ale pamiętajmy, jeżeli jesteśmy na przykład współwłaścicielem w jakiejś starej kamienicy, która jest również wpisana do zabytku rejestrów, to wszystkie nasze wydatki, znaczy nie wszystkie, tylko 50% wydatków na fundusz remontowy również możemy odliczyć od podstawy opodatkowania, więc o tym warto pamiętać. Jeszcze o nowych ulgach tylko powiem, że mamy ulgę dla osób wychowujących co najmniej czwórkę dzieci, ulgę dla powracających z zagranicy, ulgę dla pracujących seniorów, ale to są takie ulgi, przy których jeszcze dodatkowe elementy muszą być spełnione, muszą się zadziać.
No właśnie, pit 0 dla seniorów, którzy nie przejdą na emeryturę. Czy tutaj czai się jakaś pułapka albo jakiś haczyk? Gdyby ktoś chciał rozliczyć ją w pit 36 albo 37.
Tu trzeba jakby przede wszystkim to mieć na względzie, że to jest ulga dla pracujących seniorów, tak? To znaczy to jest ta sytuacja, kiedy my mając prawo do emerytury, to pozostajemy aktywni na rynku pracy, nie przechodzimy na tą emeryturę, nie otrzymujemy świadczenia emerytalnego, tylko w dalszym ciągu płacimy składki ZUS i w związku z tym te świadczenia, od których są odprowadzane składki ZUS, no to one są zwolnione z opodatkowania do kwoty 85 228 zł w skali roku. Także tutaj jest najważniejszy ten element, żeby pamiętać o tym, że nie jest to ulga dla emerytów, którzy dodatkowo dorabiają.
Okej. A ulga dla rodzin 4+, czy tutaj czają się też jakieś pułapki, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeśli ktoś ma taką dużą rodzinę?
No tutaj faktycznie jest tak, że jakby przy wszystkich ulgach zawsze gdzieś tam można znaleźć jakiś haczyk. Przy uldze 4+, no ważne jest, żeby wychowywać no przynajmniej tą czwórkę dzieci w ciągu roku, przy czym nie musi to być pełen okres wychowywania tej czwórki dzieci, gdyby nam się w grudniu, nawet 31 grudnia 2022 roku urodziło dziecko czwarte w rodzinie, no to już jesteśmy uprawnieni do tego, żeby z tej ulgi skorzystać. Ale w drugą stronę, no gdyby się nagle okazało tak, że byliśmy w ciągu roku rodzicami czwórki dzieci i jedno z tych dzieci na przykład zostało zabrane do domu poprawczego, no to my tą ulgę niestety stracimy.
Rozumiem. Rozmawialiśmy o usłudze Twój e-PIT, która zostanie uruchomiona 15 lutego i wiemy, że tam znajdzie się wstępnie wypełnione przez skarbówkę zeznanie podatkowe. Czy my takie zeznanie powinniśmy jeszcze dodatkowo sprawdzić, w jakiś sposób porównać na przykład z PIT 11?
No zawsze można przyjąć taką zasadę ufam, ale sprawdzam i zweryfikować, czy aby, zwłaszcza wtedy, kiedy nie mamy tylko jednego źródła dochodów, tylko tych PIT-ów 11, na przykład od zleceniodawców powinniśmy dostać więcej, albo kiedy zmienialiśmy pracę w ciągu roku, więc wtedy warto zweryfikować, czy aby na pewno wszystkie te źródła dochodów zostały uwzględnione, żeby się nie okazało, no także tutaj nasz płatnik nie dopełnił jakichś obowiązków, nie wiem, chociażby wpisał zły numer PESEL i ten nasz PIT 11 gdzieś tam jeszcze jest w takim stanie zawieszenia i on jest procedowany przez urząd, ale dopiero wyjaśniany, czyj to jest tak naprawdę PIT i komu należy go przypisać, a my będziemy spać spokojnie, uważając, że tutaj wszystko zostało dobrze rozliczone, a nasze zeznanie zatwierdzone. Także to jest jedna grupa osób. Druga grupa osób, jeszcze może powiedzmy o takim specyficznej sytuacji, z którą mamy do czynienia w tym roku, a mianowicie hipotetyczny podatek. I być może osoby, które są uprawnione do hipotetycznego podatku, one też powinny według tej zasady ufam, ale sprawdzam. O co chodzi? Chodzi o to, że zmiany podatkowe następowały w ciągu roku. Skoro one miały miejsce w ciągu istniejącego, bieżącego roku, to znaczy, że one mogły być dla nas wyłącznie korzystne. A więc gdyby znalazł się ktoś, dla kogo ulga dla klasy średniej, która ostatecznie została uchylona, pomimo zastosowania stawki podatkowej 17%, dawałaby lepszy efekt podatkowy, to znaczy płaciłby mniej podatku, to ma prawo do tego, żeby rozliczyć się za rok 2022 według tych zasad, to znaczy według stawki 17%, ale z wykorzystaniem ulgi dla klasy średniej. Nie powinno być dużo takich osób. Ministerstwo twierdzi, że to będzie jedna osoba na 1000. No to mogą być na przykład osoby, w szczególności osoby, które miały prawo jednocześnie też do 50% kosztów uzyskania przychodów, czyli jak one miały taki zbieg dwóch ulg, zarówno ulga dla klasy średniej, jak i ulga te 50% koszty uzyskania przychodów, no to mogły się zdarzyć faktycznie takie sytuacje, kiedy zastosowanie ulgi dla klasy średniej dawało mniejszy podatek niż nawet przyjęcie, że tej ulgi nie mamy, ale rozliczamy się według stawki 12%.
No tak, Pani Małgorzato, ale kto nam wyliczy ten hipotetyczny podatek? Czy my musimy robić to sami, czy tutaj skarbówka będzie wyłapywała takie osoby?
Teoretycznie to my niczego sami nie powinniśmy robić. To jest tak, że my jedynie deklarujemy nasze dane, czy one w zasadzie to są już przygotowane, czekają na nas niejako w systemie. Tutaj mówimy o tych dochodach, które jakby pochodzą od płatnika, tak? Czyli my tutaj nie mówimy o takich dochodach, które sami dodatkowo musimy zadeklarować, no chyba że działalność gospodarcza, to tam również tą zasadę z ulgą dla klasy średniej możemy zastosować, ale to jest tak, że my jedynie deklarujemy do systemu te dane, czy potwierdzamy te dane przygotowane przez płatników, no i wtedy niejako sam system, czy Urząd Skarbowy, widząc i podstawiając pod te nasze dane, no właśnie te inne zasady, czyli ulga dla klasy średniej oraz 17% podatek, no jeżeli ten wynik matematyczny na tych naszych zadeklarowanych danych no wyjdzie, że podatek jest niższy według tych zasad, no to ten podatek powinniśmy dostać z urzędu w takim trybie bezdecyzyjnym, to znaczy nie musimy składać żadnych dwóch zeznań, nie musimy się o to martwić, to urząd powinien się z nami skontaktować, przelać nam ten podatek, niezależnie od zwrotu, czy niezależnie od dopłaty, która wynika z tego zeznania, które akceptujemy, wchodząc do usługi Twój e-PIT.
Pani Małgorzato, to ostatnie pytanie. A co w sytuacji, kiedy urząd, skarbówka wstępnie wypełniła nam PIT, a my się z tym nie zgadzamy? Według nas to rozliczenie powinno inaczej wyglądać. To co powinniśmy zrobić i kto w takiej sytuacji będzie rozstrzygał spory?
No oczywiście jest tak, że zawsze mamy prawo jakby walczyć niejako o swoje i mieć prawo do tego, żeby to przepisy ustawy były stosowane. W związku z tym w takiej sytuacji pozostaje nam kontakt z organami podatkowymi. Złożenie zeznania też może inną drogą. Jeżeli jakby widzimy, że w systemie Twój e-PIT wychodzi nam jakby inny matematyczny wynik naszego podatku niż wypełniając standardowe zeznanie drogą papierową albo nawet elektronicznie z wykorzystaniem różnego rodzaju dostępnych narzędzi, patrząc w przepisy, licząc podatek, no to oczywiście możemy złożyć takie zeznanie i oczekiwać od organu no tutaj rozstrzygnięcia czy wydania decyzji w tej sprawie. Zawsze jest tak, że od decyzji Urzędu Skarbowego pozostaje też nam taka droga odwoławcza, możemy iść do sądu i tak mówiąc kolokwialnie walczyć o swoje.
Opłaca się?
No pewnie wszystko zależy od kwoty i od tych innych korzyści czy strat, które są z tym związane, również administracyjnych, naszego czasu, czy takiego podejścia, nerwów, czy jest warto.
Dziękujemy Pani bardzo za rozmowę. Naszym gościem była Pani Małgorzata Samborska, doradca podatkowy.
Dziękuję pięknie, do widzenia.